Hejka, hej, tu Kuba S. Kropka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku y, miał być ten odcinek zupełnie teraz inny. Dzisiaj miał się pojawić zwiastun mojego nowego odcinka fabularnego e, do LEGO Detektywi. Aczkolwiek e, pojawił się nowy zwiastun do drugiej części ze sezonu pierwszego z Dragons Rising z LEGO Ninjago. I z tej okazji zrobimy sobie tutaj takie szybkie omówienie, co tam się wydarzyło. Ok, to jeszcze przed startem zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. E, no a teraz przechodzimy już do tego zwiastuna. Pierwsza tutaj scena jest to rozdroże, e, tutaj tak, oraz smoki, które lecą do świątyni Smoczego Rdzenia. E, no i na, na tych smokach siedzi na pewno Lloyd oraz Arin, a tutaj Nia lub Jay. W kolejnej scenie Arin, Sora oraz e, Wildfire najprawdopodobniej wchodzą już właśnie do tej świątyni. E, no i tutaj się tak tutaj te drzwi tutaj otwierają e, do tutaj właśnie świątyni Smoczego Rdzenia. Dalej mamy Merlopiana, e, raczej w tutaj rozdrożu, e, który tutaj na takiej tutaj tyrolce, że tak powiem, leci. Dalej mamy Kaja oraz właśnie tą Wildfire, która najprawdopodobniej jest w tym swoim mieście, gdzie się jakby urodziła, tam gdzie się tam też wychowywała z tym smokiem, ponieważ to wiemy już z opisów odcinków, które niedawno wyszły. Dalej mamy Kola tutaj w tym takim swoim kamienistym mechu, bo jak wiemy, to jest jego nowa moc i teraz tak się może w to zamieniać. No i potem mamy dalej tą, tego Kaja, tą Wildfire, jak to są właśnie w tej krainie, że tak powiem, to w sumie nie było miasto, tylko wielka kraina, w której e, tutaj są nasi bohaterowie. Coś tutaj oni chcą zebrać, e, także tutaj będą po coś tutaj e, szli. Dalej mamy Sorę, która walczy z jakimś tutaj nowym wojownikiem. Najprawdopodobniej wydaje mi się, że to może być ten duch świątyni, tylko jakby już nie w tej formie jakby ducha, tylko w takiej bardziej swojej formie cielistej. Potem jest bardzo ciekawa scena, ponieważ jest to ten ostatni dżin, ponieważ chyba w odcinku szesnastym, czy tam którymś innym, no już zresztą nieważne, pojawi się właśnie ostatni dżin z nową mocą żywiołu. E, no i teraz tutaj nam się tutaj pokazał, tak? Tak on właśnie będzie wyglądać. No i ostatnia scena, ale też bardzo ciekawa, jest to chyba ten smok źródła, który właśnie chyba wyszedł z tej takiej wielkiej kuli i ukazuje swoją wielką moc.
No dobrze, to by już było wszystko w tym odcinku. Napiszcie mi, jak wy oceniacie ten zwiastun, bo moim zdaniem jest to naprawdę mega tutaj rzecz, że już nam tutaj pokazują. I to oznacza, że już niedługo pojawi się dłuższy ten zwiastun, bo to jest tylko teaser, a na zwiastun musimy to trochę poczekać, ale na pewno już niedługo też on się pojawi. No i co? No i to by było wszystko. Widzimy się już w kolejnych odcinkach, czyli jutro w nowym też zwiastunie. Pa!